Pana rodzina postrzega jako bohatera, jako wariata?
Platforma to dżuma, która zabije na pewno, a PiS to może nie jest do końca zdrowy organizm. Może to jest grypa, może przeziębienie, ale da się z tym żyć i jest szansa na wyleczenie. Z udziałem Komorowskiego, prezydenta Polski, choć ciężko mi przy tym człowieku wymówić te słowa, prezydent Polski, straszne. Wydawało się, że mam bardzo wiele. Świetną rodzinę, świetne zarobki, bardzo dobrą pozycję w dziennikarskim świecie. W jednej sekundzie się to zmieniło. Ze szczytu spadłem w przepaść. Wchodziłem w ten świat, w który wielu nawet palca by nie włożyło. Ja tam wkładałem głowę, spotykałem się z mordercami, bandytami, bezwzględnymi oprawcami, z ludźmi, których wiedziałem, że mają często na rękach krew innych ludzi, po to, by wydobyć z nich wiedzę, by pokazać coś. Ma pan minutę na opuszczenie mojego gabinetu.